Tu Magda i vlog Żyj pełnią życia. Witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Chrystusie. Dzisiaj chciałabym zgłębić troszeczkę temat uwielbiania Pana Boga. W Biblii często mamy takie określenia: uwielbiajmy, wywyższajmy, dziękujmy. Często nam się mieszają. I takie pierwsze rozróżnienie, które chciałabym zrobić, to jest coś, czego, czego też uczyła mnie mama, czyli dziękujemy Bogu za to, co zrobił, a uwielbiamy Boga za to, kim jest. Czyli dziękczynienie jest skoncentrowane na Bogu, ale jakby w kontekście naszym, to znaczy, że konkretną rzecz zrobił dla mnie, natomiast uwielbienie absolutnie nie jest skoncentrowane na nas. To znaczy uwielbiamy Bożą łaskawość, uwielbiamy Bożą dobroć, uwielbiamy Boga, bo jest yy, alfą i omegą i ma wszelką mądrość. Tak, jest to też często w kontekście do nas, ale myślę, że czasem nie zastanawiamy się nad tym i automatycznie mówimy takie rzeczy: uwielbiamy Boże, bo byłeś dla mnie łaskawy. I to ciągle, co, co jest prawdą, ale ciągle gdzieś się kręcimy, bo dla mnie, bo o mnie i tak dalej. A my potrzebujemy takiego czasu, żeby skoncentrować się na samym Bogu i uwielbić Jego za to, kim jest, jakby zostawić kontekst nas i uwielbić po prostu za to, kim On sam jest. Więc, yy, więc, więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, te słowa właśnie różne, które znajdujemy, szczególnie w psalmach. Tam jest sporo o, o uwielbianiu, wywyższaniu, chwaleniu. Dla nas są być może y, tożsame, bo generalnie uwielbiajmy, wywyższajmy, chwalmy. Też się czasem zastanawiałam, dlaczego tyle różnych y, słów, jak tak naprawdę dla mnie to jest jedno i to samo. Tak, przychodzę i chwalę Boga. Uwielbiam, czyli śpiewam pieśni, podnoszę ręce, y, czy robię to sama, czy robię to w grupie, ale generalnie jest to chwalenie, kropka. Uwielbianie, kropka. Natomiast y, coś, co, coś, co też mi y, pomaga w ogóle jakby jeszcze głębiej zrozumieć to sedno uwielbienia, to jest fakt, że w języku hebrajskim jest ileś słów, które oznaczają właśnie różne aspekty uwielbienia. I to sobie można znaleźć w internecie w wielu miejscach, ale dzisiaj chciałam Wam tak króciutko te słowa powiedzieć i pokazać Wam, w których na przykład miejscach możemy je znaleźć.
Bo dla nas, yy, na przykład przeczytamy w psalmie uwielbiaj, a tu może chodzić o pewny specyficzny rodzaj czy aspekt uwielbiania. Już zaraz zrozumiecie, o co chodzi. I na przykład jest słowo halel. To tak się kojarzy właśnie z halleluja. I to jest użyte na przykład w psalmie czterdziestym czwartym, w dziewiątym wersecie. W każdym czasie chlubimy się, chlubimy się, to halel, Bogiem i sławimy bez przerwy Twe imię. I to oznacza, to słowo halel oznacza wielkie podniecenie, świętowanie, chlubienie się, szalenie, y, szaleć z radości, euforyczny język ciała. I co jest w ogóle ciekawe, że możemy w różnych y, częściach Kościoła chrześcijańskiego mamy różne, i nawet, nawet w różnych częściach Kościoła katolickiego mamy różne wspólnoty, które mają różny y, wyraz, inny typ jakby przeżywania tej, tego na przykład uwielbienia. Niektórzy siedzą, niektórzy podnoszą ręce, niektórzy tańczą, niektórzy machają flagami, niektórzy klękają. I prawda jest taka, że niektórzy kładą akcent na pewne aspekty, a Słowo Boże zachęca nas do wszystkich aspektów. I to oczywiście nie chodzi o to, żeby, żeby naraz i przy, przy każdej pieśni, ale żeby, żeby uwielbiać na różny sposób. I na przykład właśnie, żeby także szaleć z radości przed Bogiem. I chlubić się Nim, po prostu chlubić. Drugie słowo to jest słowo barach. Słowo barach oznacza błogosławić Boga, uniżyć się, uklęknąć, deklarować, że to Bóg jest źródłem wszelkiej siły. Czyli to jest takie uniżenie przed Bogiem, takie przyjście w bojaźni i szacunku. I co ciekawe, to słowo jest użyte w Psalmie sto trzecim, który często znamy na pewno. Błogosław duszo moja Pana i całe moje wnętrze święte imię Jego. Tak się, ja się czasem zastanawiałam właśnie, co to znaczy to błogosławić, bo jak ja błogosławię yy, mojego brata albo koleżankę, to ja błogosławię, czyli życzę jej dobrze. Z Bogiem tak jakoś mi się to nie do końca składało, no bo, bo, bo Bóg ma dobrze, po co ja jeszcze mam właśnie życzyć Jemu dobrze? Ale właśnie to błogosław tutaj, to jest więcej, to, to nie jest tylko błogosław na zasadzie właśnie powiedz dobre rzeczy, tylko to jest to takie w ogóle postawa. To jest kwestia postawy uniżenia, uklęknięcia, deklarowania, że to Bóg jest wszelkiej siły. To jest takie po prostu skłaniam się przed Tobą, przed Królem i oddaję Ci cześć, błogosławię Cię. Barach. Dalej jest jada, czyli rozkładanie ramion szeroko w radości przed Bogiem, uwielbienie z mocą. I na przykład to jest użyte w Psalmie sto siódmym, w ósmym wersecie. Niech dzięki czynią czyli właśnie jada, Panu za Jego miłosierdzie, za Jego cuda dla synów ludzkich. Tu jest napisane coś, że niech dzięki czynią, a tu konkretnie chodzi właśnie o radosne podnoszenie rąk w uwielbieniu dla Boga. Inny aspekt to jest toda i to jest dziękowanie. I to jest podnoszenie rąk w dziękczynieniu, uwielbieniu, by zapewnić o swojej miłości i wdzięczności. To da po hebrajsku to jest dziękuję, ale to właśnie to da biblijne to jest ta ofiara dziękczynna. W Psalmie pięćdziesiątym jest napisane, kto składa mi ofiarę dziękczynną, ten mi cześć oddaje. Mówiłam na początku, rozpoczęłam od tego, że dziękczynienie jest bardziej o tym, co Bóg zrobił dla nas. Uwielbienie bardziej o tym, co, jaki Bóg jest. Ale to, co Bóg zrobił dla nas, kiedy my Mu dziękujemy i kiedy my zauważamy, że On to zrobił, to jest też element oddawania Mu chwały i uwielbiania. Więc oddajmy Mu cześć także dziękując. Dalej, inne słowo to jest teruach. Wzniesienie okrzyku bojowego, na przykład dźwięku rogu. Kto kojarzy, kto czasem, kto był w Izraelu albo kto, kto widział jakieś takie środowiska żydowskie, oni uwielbiają dąć w szofar. To nie jest łatwa rzecz, ale ja nawet próbowałam i mi się udaje. Nie zawsze, ale mi się <laughs> udaje. To jest, to jest trudna rzecz, bo to się wydaje, że coś tak dmuchnie i to tak pójdzie. A, a, to nie tak jest. Ktoś mnie kiedyś nauczył, jak to się robi. Wyższa szkoła jazdy, ale da się. Natomiast właśnie jest w wielu miejscach napisane, na przykład, nie mam tego wersetu, ale jest napisane, że właśnie chwalcie Pana dźwiękiem rogu. To też było ważne. W Księdze Liczb jest opisane o tym, że kiedy Pan Bóg prowadził naród izraelski na pustyni, to dźwięk rogu był znakiem po to, że na przykład mają dalej wyruszać, ale też dźwięk rogu gdzieś tam ewentualnie jest znakiem uwielbienia. I to słowo teruach, czyli ten też, oprócz dźwięku rogu, to jest też okrzyk bojowy. Tu ciekawe jest, jest użyte w Psalmie osiemdziesiątym dziewiątym, gdzie jest napisane: szczęśliwy lud, co umie się radować. Chodzi o Panie świetle Twego oblicza. Ciekawe, że tu gdzieś jest napisane umie się radować. Tu jest to właśnie to radość w sensie takiego okrzyku radości, yy, boju, że zwycięstwo jest w Chrystusie. Czyli taka świadomość też tej tożsamości. Dalej, słowo szabach. Wypowiadanie ustami pełnym głosem przez wykrzykiwanie, wychwalanie. Czyli to są też słowa, to są też słowa dobrze dobrane. Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie szabach wszystkie ludy. Psalm sto siedemnaście jeden. I ostatnie słowo zamar, dotykanie strun instrumentu, brzdąkanie palcami, wychwalanie pieśnią. I to jest na przykład w Psalmie sto czterdziestym czwartym, dziewiąty werset. Boże, pieśń nową będę Ci śpiewał, grać, czyli zamar, Ci będę na harfie o dziesięciu strunach.
Ten temat jest o wiele szerszy. Każde z tych słów można opisać jeszcze o wiele szerzej, można podać o wiele więcej przykładów. Ja tylko Was chciałam tutaj zainspirować do tego, żeby czasem zastanowić się głębiej, jak uwielbiam, jakie elementy uwielbienia wprowadzam i żeby naprawdę Boga uwielbić w pełni. Nie tylko zawsze podnoszę ręce, ale właśnie, żeby uwielbić nową pieśnią, albo żeby uwielbić jakimś instrumentem, albo żeby uwielbić uniżając się przed Nim. A do tego właśnie może pomóc na przykład zgłębienie hebrajskich słów na uwielbienie. Ciekawa jestem, z jakich środowisk pochodzicie, jak uwielbiacie, jak lubicie najbardziej uwielbiać, jak jest Wam lepiej. W grupie, samemu. Dzielcie się tym w komentarzach. A póki co kończymy. Wspierajcie mnie na Patronite, za co bardzo dziękuję. Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia za tydzień.
I know he's coming again. I know he's coming again. Yes, I know he's coming.